Hej, dzisiaj sobie poruszymy temat taki, czemu ja od jakiegoś czasu już nie wrzucam filmików i że będę rzadziej wrzucać filmiki przez parę dni, może tydzień, parę tygodni. Zaczynam za niedługo szkołę, nową szkołę i przeprowadzam się. Mam przeprowadzkę do innego miasta, yy, autem się jedzie trzy godziny i pół. trzy godziny i pół, czyli trzy godziny i pół godziny. O to mi chodziło. No i po prostu to nie jest tak, no i po prostu się stresuję i nie mam czasu, muszę pakować wszystko do pudeł. Jutro panowie od przeprowadzki przychodzą, bierzemy pudła, jeśli coś nie jest spakowane, wpalają to jak popadnie i się stresuję. E, brzuch mnie boli ze stresu i T P, takie objawy st- ze stresu mam, więc nie chcę teraz się użalać nad sobą czy coś przed wami, ale po prostu chodzi mi o to, żebyście nie mieli mi za złe, że nie wrzucam filmików przez parę dni. I na dowód, że się przeprowadzam, mam pudła. Mogę wam pokazać. Julia tu jest i, i próbuje chyba zapalić światło. Julcia, przywitaj się do widzów. Powiedz Ola. Julcia? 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 Ola! O, widzicie, przywitała się. Ola to znaczy cześć po portugalsku. To jest zdjęcie. Mój Julci, Julci. Mm, tu są pudła. Sorry, że mamy bajzel, ale przeprowadzka jutro, wszyscy będą wchodzić i tak dalej. Mało ja. Pokażę wam jeszcze filmiki z małą mnie. Ale bańka. To jest mój pies. Pudła, pudła, Julia, bajzel. Więcej pudeł. Więcej rzeczy. Puste szafy. Prawie puste. Mój pokój wygląda tak. Cała masa pudeł. Pudła nad pudłami. Po prostu tak to się prezentuje. Tragedia. O! Dla udowodnienia, co ja dzisiaj zrobiłam. Dzisiaj zrobiłam. Zrobiłam. Wczoraj niedawno jeszcze to robiłam. To robiłam. Moja siostra mnie woła. Dobra, tutaj jeszcze nie zro- nic nie zrobiłam. To zrobiłam. To zrobiłam. Ups. Pudło z moimi książkami. Tak, uwielbiam Venoma.
Dobra, przesunęliśmy to pudło. To wypróżniłam. To jest prawie wypróżnione. To dzisiaj też musiałam zrobić. Te szafy jeszcze nie są wypróżnione, jak nie wiem, jak... Bo oni na dziewiątej nad ranem tu przyjdą. Ja nie wiem, jaki my to zrobimy. Tutaj też wszystko opróżnione. Heh, i masę pudeł. Nawet biuro taty nie ma już ma planszówek. Uh, prawie się wywaliłam. Hm. Idziemy. Uh. Jakby co to było pełno, pełno planszówek. Pudła, pudła, pudła. Wszystko w pudłach. Światła są tutaj. Pudła! Pudła, pudła, pudła. Pudła, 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 pudła. Wow. Pudła, więcej pudeł. Więcej rzeczy. Jej! Jej! Tyle się nie zdarza. Dla udowadnienia Julia ma masę zabawek. To jest jedno z pięćdziesięciu pudeł. Julii. Nie no, sobie ja robię. Ale ma sporo zabawek. Tak, Julcia? Chcieliście więcej kontaktu z Julią? Tak naprawdę nie wiem. Zostaw tego pilota! To ty sobie sama włączyłaś moją bajkę, znaczy twoją bajkę. Julia sobie włączyła sama Totoro. Elo. Nie. Nie no. Dobra, nie będę wam pokazać mojego konta. Julcia, przywitaj się. Elo. Przywita się. Tak, widzowie tu są. Widzowie. E, sorry. Dziwna. E, Małpi Król. Dobra, nieważne. Jakiś nowy se serial jest na Netflixie i w kółko mi go pokazują. <laughs> Pocałowała was. Buziaczki robi. I żeby mi wspomóc w nagrywaniu, żebym bardziej miała jeszcze dodatkowo, żebym nagrywała, żebym miała... Nie, żebym nie miała kaszlu. Żebym miała... Woła mnie. E, no to ogólnie, żebym miała po co robić dla was filmiki, żebym dla was mogła robić filmiki, żeby mnie wesprzeć i żeby tak, żebym chciała robić te filmiki.
Su- Nie subskrybujcie, jeśli nie chcecie, ale jeśli lubicie mój content i tak dalej, subskrybujcie, bo ponad dziewięćdziesiąt cztery procent nie subskrybuje. Tutaj macie dowód, czy dziewięćdziesiąt coś. Może teraz nawet jest sto. Nie wiem, ale bardzo mało subskrybuje. Więc proszę, jeśli wam się podoba mój content, żebym chciała nagrywać, to właśnie subskrybujcie. I jeszcze piszcie w komentarzach tam, gdzie YouTube mnie nie zablokował, czego chcecie oglądać, co chcecie oglądać. Bo co jeżeli będę wrzucać w kółko na przykład Minecrafta, a wy nie chcecie ode mnie Minecrafta. No to powiedzcie, że chcemy na przykład Toca Boca albo rysunki. Julia się wywaliła. Julia niedawno zaczęła, nauczyła się dziwne rzeczy robić i teraz w kółko robi dziwne rzeczy. Czemu nie ignorujesz? Nie ignorujesz mnie? Ignorujesz mnie? Nieważne, <laughs> po prostu. Pa, to był taki krótki odcinek, żebyście... Co to jest? Troll jakiś. Julia, ty to widziałaś? Dobra, nieważne. Pa. Pa. Ja. Chodź tu. Pa, pa.
Tata.
O, sama powiedziała pa, pa. <laughs> No to pa.
Tata.
<laughs>
Ta.
Bing.
Tata.
Bing.